W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym Orwella Miłość to zbrodnia. Ale to nie jest taka zwykła historia o zakazanym romansie, o nie. Związek Winstona i Julii to, cóż, to pole bitwy. Zobaczmy, jak najprostsze ludzkie uczucie stało się ostatecznym, największym aktem buntu.
I to od razu prowadzi nas do takiego fundamentalnego pytania. Czy miłość w ogóle jest możliwa w totalitaryzmie, w systemie, który chce kontrolować dosłownie wszystko, każdą myśl? Czy jest tam jeszcze miejsce na coś tak intymnego? A może, paradoksalnie, to właśnie miłość staje się najgroźniejszą bronią?
Przenieśmy się na moment do tego świata. Oceania, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Wyobraźmy sobie rzeczywistość, gdzie, no cóż, prywatność po prostu nie istnieje. Każdy gest, każde słowo jest śledzone. Jesteś trybikiem w maszynie, całkowicie podporządkowanym partii.
I właśnie w takim em, koszmarnym świecie rodzi się uczucie. Uczucie, które od samego początku jest czymś znacznie, znacznie większym niż tylko emocją. To jest polityczna rebelia w najczystszej postaci. No właśnie, zbrodnia zwana miłością. I to nie jest żadna metafora, w żadnym wypadku. W Oceanii lojalność wobec drugiej osoby była dosłownie zdradą stanu. Zobaczmy, dlaczego tak było. Bo partia zrozumiała coś absolutnie kluczowego. Nie da się w pełni kontrolować kogoś, kto kocha inną osobę bardziej niż wielkiego brata. Dlatego celem stało się, no, zabicie instynktu płciowego. W takim świecie każdy intymny gest, każde objęcie to już jest polityczna deklaracja. To jest bitwa. A ich spełnienie to zwycięstwo nad całym systemem.
No dobrze, ale każdy bunt potrzebuje jakiejś kryjówki, prawda? Dla nich takim miejscem stał się ten słynny pokój nad światem, ich prywatne sanktuarium. Przynajmniej takim się wydawało.
To zdanie jest tak krótkie, a mówi tak wiele. Nie było tam teleekranu. Pomyślmy o tym. W świecie totalnej inwigilacji, gdzie jest się obserwowanym dosłownie non-stop, ten jeden mały fakt sprawiał, że pokój u pana Charringtona był niemal cudem. To było miejsce, gdzie po raz pierwszy mogli być naprawdę stuprocentowo sami.
Ten pokój staje się więc taką małą enklawą przeszłości, oazą normalności, iluzoryczną przestrzenią, gdzie partia teoretycznie nie sięga. I to właśnie tam próbują odzyskać coś, co im brutalnie odebrano. Swoje człowieczeństwo. I to, co się tam dzieje, jest naprawdę fascynujące. Te małe symboliczne akty. Kiedy Julia zdejmuje swój partyjny kombinezon, to jest coś więcej niż tylko zmiana ciuchów. To jest odrzucenie kontroli partii nad jej własnym ciałem. To manifest.
A potem ten gest. Nałożenie szminki.
Zwykła czerwona szminka, relikt dawnego, zapomnianego świata. W tej szarej, jednolitej rzeczywistości to jest jak eksplozja. To szokujący akt indywidualizmu. Czerwień jej ust to manifest kobiecości, tożsamości. Dla Winstona ten widok to jest niemal objawienie.
Ale ich bunt to nie tylko fizyczność, to nie tylko ciało, to szło o wiele głębiej. Zobaczmy, jak między nimi rodziła się wspólnota myśli i, co najważniejsze, absolutne zaufanie.
Bo ich podejścia do buntu, ich formy oporu idealnie się uzupełniały. Spójrzmy na te dwa cytaty. Winston, typowy intelektualista. Dla niego bunt to walka o obiektywną prawdę, że dwa i dwa to cztery. Julia była pragmatyczką. Wierzyła, że system zawsze można jakoś przechytrzyć. Na co dzień, w małych sprawach. On walczył o wielkie idee, ona o przetrwanie tu i teraz. Razem tworzyli idealną, buntowniczą całość.
A szczytem tego zjednoczenia, tego zaufania było wspólne czytanie zakazanej księgi Goldsteina. Pomyślmy, w świecie, gdzie każdy sąsiad, każdy kolega z pracy może być informatorem, podzielenie się taką tajemnicą to jest ostateczny, najwyższy dowód oddania.
I tu dochodzimy do czegoś niesamowicie przenikliwego. Sen. W Oceanii sen to moment całkowitej bezbronności. To wtedy jest się najbardziej podatnym na atak. I fakt, że Julia zasypia przy Winstonie, przytulona do niego, to świadczy o absolutnym, stuprocentowym poczuciu bezpieczeństwa. To on nad nią czuwa, odwracając całą logikę państwa, które przecież bez przerwy czuwa nad obywatelem.
Niestety, jak to w tej książce bywa, to sanktuarium było tylko iluzją. Krucha bańka mydlana, która zaraz miała pęknąć. Zbliżamy się do momentu, w którym ich świat zostaje po prostu zmiażdżony. Ten dialog, on po prostu mrozi krew w żyłach. Jesteśmy martwi, mówi Winston może trochę pogodzony z losem, a zza obrazu, z ukrytego teleekranu, odpowiada zimny, metaliczny głos: jesteście martwi. Koniec. W tej jednej chwili cała iluzja pryska. Byli na muszce przez cały czas.
Ale aresztowanie to dopiero początek, bo to, co dzieje się w Ministerstwie Miłości, jest czymś znacznie gorszym. Partii nie wystarczy ich ukarać. Prawdziwym celem jest anihilacja, zniszczenie ich więzi. Partia chce udowodnić, że nie istnieje takie ludzkie uczucie, którego nie da się złamać strachem i terrorem.
I w pokoju sto jeden partia dopina swego. W obliczu swojego największego, najgorszego koszmaru Winston krzyczy te potworne słowa: zróbcie to Julii, nie mnie. To jest moment jego ostatecznego złamania. Zdrada absolutnie wszystkiego, w co wierzył i co kochał.
I żeby było jeszcze straszniej, zaraz potem dowiadujemy się, że z Julią stało się to samo. Ona też go zdradziła. Zdradziłam cię, mówi. I to jest kluczowe. Partia nie zniszczyła ich jako jednostek, zniszczyła to, co było między nimi. Tę więź.
I to niestety prowadzi nas do ostatecznego, totalnego zwycięstwa partii. Zobaczmy, co zostaje po unicestwieniu miłości i jakie są tego tragiczne konsekwencje.
Ich ostatnie spotkanie w tej kawiarni to jest chyba jedna z najsmutniejszych scen w całej literaturze. Nie ma tam już nic. Ani miłości, ani nawet nienawiści. Jest tylko pustka, obojętność. Partia nie tylko ich rozdzieliła, ona wykorzeniła z nich samo uczucie.
Cała ta historia, historia Winstona i Julii, pokazuje nam krok po kroku, jak totalitaryzm demontuje człowieczeństwo. Najpierw zabiera prywatność, potem niszczy zaufanie, następnie łamie lojalność, a na samym końcu unicestwia miłość.
I to jest właśnie ten ostateczny, przerażający wniosek. Prawdziwym triumfem partii nie jest kontrola nad człowiekiem, jest nim anihilacja więzi międzyludzkich, bo to właśnie w tych więziach, w tej lojalności i miłości tkwi prawdziwy opór, ten, którego najtrudniej jest złamać.
I tak kończymy z tym naprawdę niepokojącym pytaniem. Orwell zostawia nas z przerażającą wizją świata, w którym po zniszczeniu miłości między ludźmi zostaje tylko i wyłącznie miłość do Wielkiego Brata. I to chyba skłania do refleksji, prawda? Do zastanowienia się, co w naszym świecie jest tak naprawdę warte obrony.